Dzień dobry, dzień dobry, Sowiński, Jakimowicz Podcast. Jakimowicz, proszę bardzo.
Sowiński.
Yy, boisz się?
Dziękuję bardzo.
Boisz się tego, co ma nadejść? Boisz się końca świata? Boisz się tego, że przyjdzie Bóg i cię ukarze? Na koniec?
Nie.
Dlaczego?
Siejemy, pomnażamy, jednoczymy. Fundacja Służąc Życiu.
No bo mam pismo w domu i przeczytam, jak to się skończy. I to będzie spoiler.
Wiesz co, powiem ci tak,
To jest tak się nie powinno robić, że początek podcastu, a od razu spoiler.
ale powiem ci tak, ja też kiedyś, ja kiedyś się bałem.
No.
Jak się nawracałem za pierwszym razem o, o swoich własnych siłach, bez łaski, w cudzysłowie, to stwierdziłem, że będę czytał pismo, bo wtedy dowiem się, jak kończy się świat.
Mhm.
I zacząłem właśnie od Apokalipsy. I to był błąd, bo ja nic nie rozumiałem, dlatego że to jest księga, którą należy czytać, jak znasz całe pismo. Jak znasz całą symbolikę Starego Testamentu, jak znasz nauczanie Jezusa.
Tak jest. Tak, tak.
A jak tego nie masz, to tam poczytasz i nie zrozumiesz trzy czwarte i w ogóle się przerazisz.
A wiesz, co mnie w ogóle strasznie wkurza? Że to słowo apokalipsa, które dla nas jest takim, no, taką tęsknotą, nie? Za przyjściem Jezusa.
A bo co to znaczy?
Znaczy dla mnie w ogóle słowo apokalipsa, cała apokalipsa to jest takie przygotowanie do godów baranka, nie? To znaczy, że Bóg mówi, że przyjdę na, za, zaiste przyjdę niebawem i On się szykuje, wkłada suknię ślubną. Jezus jest tak pokorny, że nawet nie wie, kiedy to będzie.
Kto wkłada suknię ślubną? Jezus wkłada?
Myślę, że tak, wiesz co, bo nawet jest napisane, że Jezus nie wie, kiedy będzie ten dzień, tylko Ojciec.
Ale że on suknię ślubną wkłada.
Nie, on jako pan młody ma strój ślubny, bo jest oblubieńcem.
No a nie suknię. No suknię ma oblubienica chyba, nie?
No ale jako Żyd ma suknię.
Tak.
A w czym Żydzi chodzili, synku? W czym Żydzi chodzili?
No tak, no tak, no tak.
Przecież nie w dżinsach i nie w struksach.
Ale może, może już będzie miał, wiesz. Ale zobacz, jest napisane, że na biodrze będzie miał napisane królów król, nie?
No.
To jakiś tatuaż tam jest, czy co to jest? Dobra, tutaj trochę się zaczynamy, wiesz. Ale co znaczy apokalipsa? To słowo co znaczy?
No, co znaczy?
Odsłonięcie.
To, co jest zasłonięte, to może dlatego trzeba przeczytać najpierw całą, całą Biblię, żeby przynajmniej troszeczkę w tym gąszczu tych symboli się, wiesz, znaleźć. To, co powiedzieliśmy, ten odcinek sześćset sześćdziesiąty szósty, nie?
Tak.
Że właśnie ten Iron Maiden i Brat Nergal się mylą, bo to jest liczba to bowiem człowieka, bo demon to zero, Lucifer bez cyfry, nie? A, no, ale zobacz, jak jest przedstawione dzisiaj, jest tak. Wszystkim się kojarzy właśnie z czasem apokalipsy, czyli zapach napalmu o poranku, nie? Z czymś takim, z jakąś katastrofą, z zawirowaniami. Tak to jest używane, nie? Ty nawet przed podcastem mówili, że są jakieś gry tam postapokaliptyczne, nie?
No, gry postapokaliptyczne, filmy postapokaliptyczne. Ja bardzo lubię w ogóle.
Tak?
Bardzo lubię. Ojej, jak ja lubię. Jak ja lubię ten klimat cały postapokaliptyczny.
No.
Bo wiem, że to jest coś, co nigdy się nie wydarzy.
Bo Jezus powiedział wprawdzie, wiecie, bo my się skupiamy na jednym zdaniu, bo Jezus powiedział, że to wszystko musi się stać. I on opowiadał o tych trzęsieniach ziemi, o zawirowaniach, ale mówi, ale to jeszcze nie jest koniec, nie? I co mamy wtedy zrobić? To już tyle razy o tym mówiliśmy z Krzyśkiem. Podnieście ducha, podnieście głowę i nabierzcie ducha, nie? Podnieście głowę i nabierzcie ducha. I dla mnie to jest to. A ty się nie boisz na przykład, że jak otworzysz lodówkę, to ci jakieś zagrożenie duchowe wyskoczy? No bo ja mam takie wrażenie, że wielu katolików, czy w ogóle chrześcijan żyje nie tak jak Kościół przed laty, czy przed wiekami, od Paschy do Paschy, tylko od zagrożenia do zagrożenia.
No ale zobacz, samo Pismo mówi, mówi, że o Kościele, że bramy piekielne go nie przemogą.
Mhm.
Od czego są bramy?
Tego, żeby, żeby pilnować i żeby nie wpuszczać, a nie, pod, nie, nie żeby bronić.
No to gdzie my, gdzie my w tym równaniu jesteśmy? My jesteśmy atakujący czy broniący się?
Twoja żona mi to powiedziała. I to wtedy, kiedy by jeszcze nie była twoją żoną.
No, lata temu. No tak, wiem, pamiętam.
Imiona, nazwisko Mroczkowska.
Pamiętam to. I zobacz, no.
I dla mnie to był kosmos, bo, ale bo zobacz, bo to jest narracja w większości kazań i konferencji, że bramy piekielne go nie przemogą, to znaczy, że my jesteśmy chłopcem do bicia, że będą nas lali, ale jakoś wytrzymamy. Nie, że jest atak na Kościół, ale jakoś wytrzymamy. A właśnie Jezus powiedział coś odwrotnego i twoja żona mi na to zwróciła uwagę, kiedy jeszcze nie była twoją żoną. Że nikt nie atakuje bramami. To znaczy, że my jesteśmy w natarciu, a bramy są po to, żeby pilnować i jeśli bramy nie przemogą, to znaczy, że nawet piekło będzie musiało wpuścić Kościół, dynamikę Kościoła. Tak jest?
No tak, bo my, jak głosimy Ewangelię, my wyrywamy z piekła ludzi. Jak ktoś uwierzy w to, to co święty Paweł mówi, jak mają uwierzyć, jak nie usłyszeli? Jak, jak mieli usłyszeć, jak nikt nie posłał tych, którzy mieli głosić. Więc my mamy głosić, nie? I czas apokalipsy to też jest czas tego, że my mówimy o Jezusie i ogólnie, wiesz, to, że żyjemy w czasach ostatecznych, to jest fakt.
Mhm.
Żyjemy w czasach ostatecznych od przyjścia Jezusa.
No.
Także tak, to, to są czasy ostateczne. I w tych czasach mamy pełnię dostępu do tronu łaski. I co w związku z tym? Należy o tym mówić, a nie o tym, że szatan to, szatan tamto. My mówiąc o szatanie oddajemy mu chwałę.
No, to ja zacytuję, no.
Zobacz, ostatnio usłyszałem takie coś, jeżeli Bóg, bo jest taka interpretacja Psalmu dwudziestego drugiego, że Bóg mieszka w, w chwale swego ludu, nie?
Swego ludu. Mhm.
I ten, który głosił, zadał pytanie, to kto mieszka w narzekaniach? Kto mieszka w gadaniu takich pierdół?
Błogosławiony Henryk Suza napisał, że narzekanie jest modlitwą demonów.
No właśnie. Kto mieszka w tych narzekaniach? No wiadomo, że demony. Więc jak ty narzekasz i ciągle tylko widzisz wszędzie zło i innych też tym yy, zarażasz, no to nie oddajesz chwały Bogu.
Czemu my, czemu ten demon jest taki fascynujący, powiedz?
Że gdybyśmy na przykład mieli całe te, na przykład taki ten podcast dzisiaj, co mówią demony w czasie egzorcyzmu, to to będzie ponad pięćdziesiąt tysięcy. To ci daje głowę, bo ja wiem, jakie są statystyki, nie? Że kogo obchodzi, co mówi zły duch w czasie egzorcyzmu, skoro e, ojcem kłamstwa.
Ale to zróbmy, dobra, zrobimy taki tytuł. Co mówią y, demony w trakcie egzorcyzmów? To zapamiętajmy sobie, że zrobimy taki tytuł. I, i to będzie w cytacie. I zobaczymy, czy to wpłynie na,
Ja kiedyś bestsellerem była taka książka, wiesz tam, Kuchnia siostry Anastazji, że tam jakaś siostra, zakonna siostra Anastazja gotowa, gotowała.
na wyświetlenie. To na poczcie było sprzedawane, nie?
I ja mówię, zróbmy, tak, zróbmy w gościu coś takiego, kuchnia siostry Anastazji i wyjdzie dziewczyna, powie, cześć, mam na imię tam Ilona, jestem siostrą Anastazji, a to jest jej kuchnia.
Ona miała taką...
A to by cię zjedli, nie? Ale dobra. E, cytacik, może być cytacik Teresa Wielka, Teresa z Avila, doktor Kościoła.
No pewnie.
Nic mnie nie obchodzą te wszystkie diabły w piekle. To one będą drżały przede mną. Krzyczymy, och, szatan, szatan, zamiast wymawiać Boże, Boże i przerażać tym diabła. I teraz zdanie, które po prostu cytuję, tu już pewnie tysiąc razy cytowałem, ale to jest, nauczę się go na pamięć kiedyś, to bez kartki wam to powiem. Jestem pewna, że bardziej boję się tych, którzy boją się szatana, niż szatana samego. I teraz zobacz, co się dzieje. Wjeżdżasz do jakiegoś sanktuarium, to się na szczęście zmienia, ale jeszcze niedawno tak było. Na dzień dobry, nie widzisz tam, jestem zbawiony krwią Chrystusa. Nie, czy nawet Ave Maria, tylko co widzisz? Lista amuletów, które zagrażają. I ty się zastanawiasz, czy na przykład, nie wiem, takie połączenie kolorów, to jest blisko G K S-owi Katowice też jest ten, ale ty masz takie, wiesz, już.
No tak. Jakie mam? Jak ruch Chorzów, tak?
No bardziej dla mnie ruch, ruch Chorzów, no.
No. No i co?
No nic, jeżdżę na chorzowskich blachach, także to jest pełen ekumenizm. Ale wiesz, o co chodzi, ty się, czy, czy ty się zastanawiasz, czy ten pierścień to już jest pierścień Atlantów. Ja tego nie neguję, tylko ty wiesz, to jest pierścień Atlantów, nie?
Ale widzisz, jak kiedyś byłem u dentystki, słuchaj.
Moja koleżanka miała posążek Buddy na tym, na, na ogródku, bo...
Ale zobacz, byłem u dentystki kiedyś, nie?
No.
No i widzę, że ma pierścień Atlantów na, na palcu.
Mhm.
I ja nie powiedziałem jej, pani sobie tutaj o, źle robi, nie? Tylko mówię, czemu pani nosi to?
No. Tak, bo to jest świetny punkt, żeby zacząć rozmawiać.
I ona mówi, a bo mówią, że y, przynosi szczęście. Ja mówię, okej, no to pamięta pani moment, kiedy pani założyła sobie ten pierścień na palec?
Tak.
A ona mówi, no pamiętam. Ja mówię, no i jak potem w życiu było lepiej czy gorzej? Dobre rzeczy się działy czy złe?
Mhm.
Jak pani by powiedziała? I ona zaczęła mi wymieniać te rzeczy, które się wydarzyły, nie? Ja mówię, i dalej pani chce nosić ten pierścień? Czy chce pani wrócić do Boga, który ma panią w swoim ręku i On będzie się troszczył? Nie musi pani zaufać przedmiotom czy jakimś magicznym formułom i tak dalej, bo ma pani kogoś, kto troszczy się o panią i jest świadom zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby wobec pani. I On chce zapewnić pani przyszłość, jakiej pani oczekuje, bo tak mówi Jego odwieczne słowo.
Mhm.
I amen, nie?
No i zdjęła. W sensie następnym razem jak byłem, to już nie miała.
Tak, bo to jest świetny punkt, żeby za- zacząć rozmawiać. No. Marcin Zieliński opowiadał, że ta słynna sekretarka w jego szkole, pierwsze uzdrowienie, to też się zaczęło od tego, że miała pierścień Atlantów, też się spytał, czemu nosi, powiedział, że czy woźna?
A nie, że po łbie ją. To nie była sekretarka, tylko woźna. No ale tak właśnie się rodzą, wiesz.
Woźna.
<laughs> No, przekręcamy, przekręcamy i po, po, po latach to już nie, nie sekretarka, tylko prezydent miasta.
Woźna, sekretarka, obie nazwy są potrzebne. No ale pierścień Atlantów był? Właśnie prezydent miasta Skierniewic, która została uzdrowiona.
Nie było chyba nigdy pani. Nie wiem przynajmniej o tym. Sami faceci chyba.
Czemu, skąd jest, ja się tak zastanawiam cały czas, tak naprawdę zobaczcie, demon jest tak mało interesujący, nie? Że Tomek, Tomek Budzyński śpiewał piekło, piekło zawsze wie, no właśnie, bo się lubimy bać.
Ale widzisz, dlaczego tyle osób horrory ogląda? Ilu ludzi ogląda te wszystkie, wiesz, na przykład z pornografią jak jest. Zaczynasz od czegoś lekkiego, tak?
Mm, potem coraz mocniejsze.
Typu, nie wiem, masz, u mnie tak było, miałem tam nie wiem ile, dziesięć dwanaście lat i w, in, w tych, w telewizji te soft porno leciały, nie? Zaczyna się od tego, no oczywiście wcześniej to jeszcze jakieś świerszczyki, ale później apetyt rośnie w miarę jedzenia i ty wiesz, że to nie jest w ogóle interesujące, a sięgasz po coraz gorsze, coraz gorsze rzeczy.
A wiesz, że to, co ty mówisz, to jest kwintesencja demona, to znaczy on daje coś, co cię nie nasyci?
Ale zobacz, jak poczytasz na przykład z Mansonem, Charlie Mansonem na przykład, albo z innymi, nie wiem, jest ten gość z Katowic, Arnold, kojarzysz?
Nie nasyci. Mhm. Tak, tak, tak. Tak, tak. No jasne.
Władcę Much, tak?
Tak, tak.
Jak poczytasz sobie o ich życiu, co ich doprowadziło do tego, to często ta sfera właśnie seksualna była bramą do tych kolejnych zbrodni, nie? Że to, to nie nasycało, że miałeś nadzieję, że to cię nasyci, to nie nasycało. I często właśnie pornografia też poprzedza te wszystkie tematy, które przychodzą później, jakaś przemoc, jakieś narkotyki i tak dalej, i tak dalej.
Ja wierzę, że to jest też demoniczne. Znajomy ksiądz mi zwrócił na to uwagę, który zajmuje się duszpasterstwem rodzin, że, yy, że najświętsza przestrzeń w życiu człowieka, czyli ad, kiedy, kiedy rodzi się życie, że jesteśmy bezradni, nie wiemy, dlaczego tak jest. Może, mogą się wymądrzać tak naprawdę naukowcy, ale tak naprawdę nie wiemy, dlaczego tak jest. To jest przestrzeń, która jest wypisana tutaj na co drugim murze, w najbardziej wulgarnych wersjach. To znaczy, że demon chce jakby to yy, sprofanować, wyśmiać, ośmieszyć, nie? Że to, co jest naj, naj, najświętsze, najczystsze, on sprawia właśnie a propos tego, nie? Że, że, że staje się brudne. Ciebie, ciebie demon nie fascynował?
Oczywiście, że tak. Ja wszędzie pentagramy rysowałem, jak miałem w gimnazjum możliwości.
Z napisem dziewięć dziewięć siedem?
sześć sześć sześć. Bo wiesz...
Miałem kumpla, który miał, pankowiec miał pent, pentagram i napisane dziewięć dziewięć siedem.
Ale widzisz,
No.
mnie w tą fascynację złem też ktoś wprowadził.
Tak?
Ktoś, kto mi pokazywał to zło, nie? Ktoś, kto pokazywał mi te wszystkie e, obrazy, tu akurat jakiś zwłok rozwalonych w komiksach, coś tam, nie?
Mhm.
I sam ten człowiek jeszcze rysował takie rzeczy, on też się fascynował, więc to, to jest tak, że we wszystko tak naprawdę wprowadza cię drugi człowiek, nie? W dobro może cię wprowadzić, a może cię wprowadzić w zło, bo jak jesteś mały, no to nie masz jeszcze rozumu, żeby rozsądzić, to jest dobre, to jest złe.
Mhm.
Tylko jesteś na zasadzie kopiowania, jesteś na zasadzie naśladowania, funkcjonujesz na zasadzie naśladowania, więc jak widzisz wokół siebie zło, no to wiesz, to, to jest kosmos. I wiesz co? Przypomina mi się teraz taka sytuacja, bo ja w więzieniu przez jeden rok głosiłem ponad, no, chyba dwanaście razy, tak? I ta siostra zakonna, która mnie tam zapraszała, mówiła: słuchaj Krzysiu, proszę przyprowadź jakieś dziewczyny. I wiesz, to brzmi tak dziwnie, nie? Co to znaczy?
Mhm.
Ja tak najpierw jak to usłyszałem, mówię, co ona tutaj, co, co to jest, nie?
Tak, tak.
I ona mi tłumaczy, bo ci faceci, wielu z nich nie miało doświadczenia normalnej kobiety. Oni mają doświadczenie kobiet, które na przykład za, za dwie paczki fajek robiły różne rzeczy. Oni mieli doświadczenia, jak jego mama e, przyjmowała codziennie innego faceta. I on był albo w tym samym pokoju, albo w pokoju obok i to wszystko słyszał.
Tak, tak.
Oni nie mają doświadczenia czystości, nie mają doświadczenia miłości, nie mają doświadczenia takiej normalności, kobiecości, tylko znają zupełnie inny świat. Wiesz, my tutaj sobie robimy chrześcijański, katolicki podcast, jakkolwiek to nazwać, ale naprawdę świat, świat żyje zupełnie inaczej niż my mówimy.
Ale wiesz, że ja to samo usłyszałem od siostry Anny Bałchan, tylko odwrotnie.
No.
To znaczy nasza wspólnota poszła, żeby się modlić, to jest kobieta, siostra Anna pracuje z, z kobietami ulicy i ona mówi, kurczę, jak super, że u was jest więcej facetów, nie? Większość. A ja mówię, czemu? Ona mówi, bo dla nich to jest po prostu terapeutyczne dla tych dziewczyn.
No tak. Tak samo jak dla tych facetów było.
Bo one słyszały suka, dziwka, to była jedyne słowa i one nagle widzą facetów, którzy po prostu bezinteresownie przychodzą, żeby się modlić nad nimi, nie?
No. Mm.
I ja, to, bo są takie niuanse, widzisz, że my sobie z tego nie zdajemy sprawy, nie? A ty to słyszysz od tej kobiety w szpitalu, w, w więzieniu, a ja od siostry Anny. Anna jest w ogóle genialna, nie wiem, czy kiedyś wam mówiłem, jak jechałem z nią samochodem. I zadzwonił ksiądz i mówi, szczęść Boże, czy siostra zajmuje się prostytucją? Ona, no, w wolnych chwilach. <laughs> Nie. Także Anna jest genialna. Ale to...
Ty, ale wiesz co, mi się też przypomina taka rzecz, bo miałem ostatnio takie mm, doświadczenie, w sensie rozmawiałem z moją przyjaciółką, która no, z różnych zawodowych względów musiała opuścić wspólnotę.
No.
Mm, no i po prostu przez rok nie miała możliwości bycia we wspólnocie.
Mhm.
No i wiesz, w cudzysłowie ludzie jej potrafili wróżyć, że odpadnie. No i ona ze względu na ten wyjazd zawodowy była w tym środowisku przez ten rok. No i ja z nią się spotykam po tym roku i mówię, no i co, odpadłaś? Wiesz, tam spotkałaś mnóstwo mężczyzn, którzy cię namawiali na różne rzeczy. Odpadłaś przez to? A ona mówi, Wiesz co, tak szczerze, to ja jeszcze bardziej się umocniłam w wierze dzięki temu. Bo jak zobaczyłam, jak świat żyje, że tutaj jedno z drugim, trzecie z czwartym, piąte z siódmym i w ogóle codziennie się ten ma żonę, tamten ma żonę, tamten, tamta ma męża i nic sobie z tego nie robią, to ja stwierdziłam, że to, jak ja żyłam do tej pory i jak chcę żyć dalej, jest dużo mm, bardziej owocne dla mnie i po prostu pełne pokoju, a nie tego wszystkiego, że ci ludzie szukają zapełnienia tych dziur, które mają w sercu i nie potrafią tego znaleźć, nie?
Wow. Tak, tak.
I zobacz, jaki paradoks. Wielu ludzi mówiło jej, że odejdziesz ze wspólnoty, nie będziesz miała na co dzień tej bańki swojej katolickiej, w której funkcjonujesz, to odpadniesz.
Tak, tak, tak. Odpadniesz.
A to właśnie u niej zadziałało w drugą stronę, że ona zobaczyła całą tą obłudę, to zepsucie i zobaczyła, to ja już wiem, że tam, gdzie żyję, to jest dobro, a tu ja nie chcę żyć, bo to jest coś, co nie daje, nie daje życia po prostu.
Wiesz, że mój kumpel rock'n'rollowiec to samo mówił? On jeździł co roku do Jarocina i mówi, że wiesz, w tych opowieściach zawsze tam jest, że alkohol, narkotyki, ale to jest takie modne, nie? Bo wszyscy tam jarają trawę, nie? Mówi, tam była inna sytuacja, że przykładni tatusiowie przyjeżdżali, mężowie, a potem były opowieści, kto kogo, wiesz, przeleciał, nie? Mówi, to był problem, nie? A potem wracali do domów i udawali swoich takich przy, yy, sympatycznych tatusiów. I, ale słuchaj, ja ci powiem, jak się skończyła ta jego sytuacja, a propos tego właśnie, bo to jest dokładnie ta sama sytuacja jak z tą kobietą, że on jeszcze siedział po uszy w tym świecie, chociaż potem wprost mówi, że Bóg wyrwał go z paszczy lwa, nie?
Ale zobacz, jak potem, no. Hmm.
Ale, ale siedział w tym świecie i zrobił taką imprezę. A miał już dwójkę dzieci, dwoje małych dzieci. I wiesz, taka impreza taka totalnie hardkorowa, nie? Że tutaj i nagle się otwierają drzwi, wchodzi jego malutki synek i patrzy, tu jakiś facet siedzi, wiesz, jakiejś kobiecie łapę pod sukienką, tutaj coś i on tak, tatusiu, co tu się dzieje, nie? I ten mój kumpel wstał i tak wypier. I wiesz, oni, co się stało? On won, nie? I to był koniec, po prostu to był taki, wiesz, mówi cios, zimny prysznic, ale wiesz, czemu niewinność dziecka dwuletniego, on tak, tatusiu, co tu się dzieje, nie?
Zimny prysznic, zimny, wiesz, no. No.
I on zobaczył, że ten chłopczyk nic nie rozumie i tu to po prostu, wiesz, ci tatusiowie, bo co było najgorsze w tym wszystkim? Że oni potem wracali do domów i udawali, wiesz, przykładnych właśnie wiernych, kurczę, mężów, mówi, a to był główny problem Jarocina, nie?
Mm.
Ale a propos tego, że ten zimny prysznic mówi, że on zatęsknił za kościołem, zobaczył, że po prostu, że on nie chce, tak, nie? Że dla niego to jest Babilon.
No ale ja tak samo przed nawróceniem miałem, jak już naprawdę wszystkiego doświadczyłem, co mi świat obiecywał, to mówię, to jest wszystko?
Mhm.
Tylko tyle? I tylko tyle może mi to dać?
Ale czyli patrz, czyli demon, demon cię nie nasyci, to jest to, że Jezus mówi, że da, dam wam pokarm, który nasyci, nie?
No.
Czy po prostu strumienie wody żywej. A demon daje coś, co jest takim erzacem, nie? Że po prostu chcesz więcej, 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 mocniej, jeszcze bardziej hardkorowo, I cały czas, kurde, czujesz się, że po prostu lądujesz tą gębą w piachu i widzisz, że to była taka fata morgana, nie? Że ciągle to jest ta pustynia, nie? Że chociaż wydawało ci się, że jest właśnie oaza, jest strumień, wiesz, lecisz, ale zawsze każdy grzech się tak kończy, przynajmniej u mnie, nie? Że zaczyna się z jakąś taką, wiesz, że wydaje ci się, że coś, a potem się okazuje, że lądujesz tą gębą w piachu, nie?
No dobra, grzech grzechem, ale demon też potrafi do dobra kusić.
Mhm.
Nie? No bo zobacz, ja jestem ojcem trójki dzieci, mam żonę, mam rodzinę, no i dostaję aktualnie mnóstwo zaproszeń, żeby jeździć i głosić.
Mhm.
I mógłbym w zasadzie ciągle spędzić w trasie. To jest dobre, żeby głosić?
Mam ten sam problem i ostatnio, wiesz, to po ludzku dobre, ale Pan Bóg na szczęście weryfikuje to u mnie, u mnie na przykład przez stan zdrowia, nie?
Ale to jest dobre, żeby głosić? No właśnie.
Posypało mi się trochę zdrowie i musiałem wycofać się i nagle zobaczyłem, że świat, ja nikogo nie zbawię.
No ja tak samo miałem w zeszłym roku. Świat nie... Tak. Ale wiesz...
Wiesz, co mi powiedział ojciec Tomek Nowak?
Mm, no.
Że, że powiedział tak, że Bóg kiedyś prowadził siedem czy osiem duszpasterstw w Poznaniu. Po prostu był taki dumny, wiesz, od, od sasa do lasa, wszędzie po prostu Nowak, Tomasz Nowak. Mówi, po paru latach wylądował w tej samej celi, w tym samym klasztorze, w takiej depresji, że siedział z pilotem i oglądał pięćdziesiąty raz Mody na sukces, nie? I tak popatrzył przez, przez okno i Bóg mu mówi, co Tomek, Warta tak samo płynie jak wcześniej, co więcej ludzi chodzi do kościoła niż te...
<laughs> mm.
Nie jesteś zbawicielem świata, nie? A wydaje ci się, że jak ciebie nie będzie, to po prostu
No więc właśnie, umiar.
umiar.
Diabeł tkwi w przesadzie.
Genialne to jest to, co no? I cisza.
No i co?
Ale patrz, jakie to jest mocne, bo ja nigdy o tym nie pomyślałem.
I, i... Mm.
Nie, dlatego to, co Kościół proponuje, to jest umiar właśnie, nie jakaś totalna asceza, tylko umiar.
Mm.
Nie? Jak Paweł mówi, żeby, poprzez, żeby dziękować za to, co macie, to to jest dla ludzi taka lekcja, że to jest wow. Co mnie strasznie denerwuje u demona, to, że, że, że jakby on zmienia znaczenie słów, czy w ogóle my, my zmieniamy znaczenie słów, bo zobacz, jakbyś się spytał dzisiaj na ulicy, z czym się ludziom kojarzy ogień, to ci powiedzą z piekłem. A, a wcale nie, bo wystarczy przeczytać pierwszą stronę Ezechiela, ogień, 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 rydwan płonący i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mm.
Po prostu cały Ezechiel to jest ogień, Apokalipsa ogień, dzieje apostolskie ogień, największe pragnienie Jezusa.
No, dzieje apostolskie.
Przyszedłem, wiesz, ogień rzucić na ziemię.
No a przecież piekło nie jest, nie wygląda tak, nie?
Albo chłopie, piekło, jak Budzyński śpiewa, piekło zawsze wieje nudą, nie?
Piekło to...
Ale spytaj się, patrz, ale on jest diabelnie zdolny, nie? Szatańsko dobre chipsy.
Tak.
To znaczy my, wiesz, a, a z czym nam się kojarzy niebo? Taka biała przestrzeń, nuda, chłopie, aniołki z celulitisem grają na tym.
Tak. I nuda. Tak, tak.
I nuda po prostu, to ja nawet...
No ale zobacz, jakie to jest programowanie, nie? Nas przez wieki tak naprawdę.
Że, że nawet nie mamy pojęcia, kto programuje umysły.
No.
No to, to na przykład ze świętym Pawłem i spadkiem z konia. Tam nie ma żadnego konia, ale wszyscy widzieliśmy ten obraz chyba Caravaggio, tak?
Konia, no. Tak, Caravaggio, no.
Że, że, że spada z tego konia i ja nawet pamiętam raz na nauczaniu powiedziałem, że spadł z konia. I ktoś mi potem mówi, a tam nie było żadnego konia. Ja faktycznie patrzę, nie było konia. No ale nas już zaprogramowano na pewne rzeczy, bo my się tak z tymi obrazami utożsamiliśmy, nie? Oswoiliśmy, że my tak teraz myślimy o tym.
Wiesz, jak nas zaprogramowano, że jak my czytamy, że Bóg idzie przez raj i nawet wiemy, potem doczytamy, że to jest polaru, pora ruach, czyli tego takiego łagodnego powiewu, czyli Ducha Świętego, to te słowa Adamie, gdzie jesteś, to to jest po prostu, wiesz, że Bóg pyta z, z gniewem, nie z agresją, bo demon namówił, albo jeszcze lepszy cytat, obnażył swoje święte ramię na oczach wszystkich narodów.
Na dekalog.
No, będzie łomot. Wreszcie Bóg się weźmie za tych grzeszników.
Na dekalog.
No, albo dekalog.
Nie będziesz, nie będziesz.
Ale zobacz, kiedy Bóg obnażył.
Ale co to znaczy nie będziesz zabijał?
To jest obietnica.
To jest obietnica, a nie, że bo jak zrobisz, to ci urwę łeb, no.
Obietnica. Tak, że stajesz przed swoimi dziećmi. Będziesz mnie miłował.
No.
Będziesz mnie, znaczy, wiesz, w formie przymusu. A, a kiedy Bóg obnażył swoje ramię na oczach wszystkich narodów? Na krzyżu.
No.
I to ramię było zakrwawione. I zobacz, co demon sprawiał, że my nie czytamy tych słów w kontekście takiego miłosierdzia, właśnie krzyża, że Bóg, ja obnażyłem swoje święte ramię na oczach wszystkich narodów, tylko my czytamy jako właśnie w takim narracji demonicznej, że to będzie zemsta, nie łomot, że to będzie odwet.
On...
Ile osób teraz, zobacz, czeka na to, żeby Bóg osądził ten świat. A Paweł pisze tak, że osądzę. Nie, ale chciałbym, ale pora zaś, to Piotr pisze, przepraszam, aby sąd się rozpoczął od domu Bożego. To znaczy, to jest to, co, zobaczcie, to jest dla nas apokalipsa, że co chwila wychodzą skandale seksualne.
Mm.
Czy to jest powód do chluby? Nie, czy to jest po prostu, to jest taki płacz z płaczącymi, ale dla mnie to jest właśnie to ściąganie szmat, tych ścierek z oblubienicy, żeby ubrać ją w suknię ślubną. No bo prawda musi wyjść na jaw, nie? To nie jest tak, że Pan Bóg przykryje te szmaty. Upodruje, nie? Bo chrześcijaństwo to nie jest pudrowanie, to nie jest salon kosmetyczny.
Mm.
To się wszystko dobrze skończy. Gdybyście zerknęli na przykład i wpisali sobie trzy dni ciemności, to wam wyjdą strony internetowe, portale, można nawet świece na trzy dni ciemności kupić na Allegro, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt kosztują.
Oh yeah.
Ale wiesz, co się okazuje? Że ojciec Pio, który miał napisać list o trzech dniach ciemności, tego listu nie napisał.
No tak, ściema. Fake news. Ale nie, wiesz jak to jest?
Nie napisał, no.
Napisał, tylko wy mówicie, że nie napisał, bo jesteście sługami szatana, bo walczycie z jedynym prawdziwym kultem.
No ja odsyłam do filmu y, ojca Wita Chlądowskiego, gdzie on przez pół godziny opowiada o tych fake newsach, o tym wszystkim, jak spreparowano to wszystko. Ojciec Pio nigdy nie wspominał o trzech dniach ciemności, natomiast jemu się to przypisuje, nie? To, i żeby, i uwiarygadnia, nie?
Uwiarygadnia. Standardowa procedura manipulacji. Musimy znaleźć kogoś, kto ma jakiś mocny autorytet i wsadzić w jego usta słowa, których tam nie było.
Y, narracja lękowa też No zapewnia klikalność, nie? To jest to, co też wielokrotnie mówiliśmy, że gdyby był taki news, że Robert Lewandowski wziął dzieci do, do ogrodu botanicznego w Barcelonie, to nikogo, tam będziesz miał pięćdziesiąt lajków. Ale skandal z Robertem, wiesz, czy tam tragedia, dramat, to od razu zapewnia klikalność, nie?
Ale zobacz, co mówi słowo. List świętego Jana.
No.
W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa wszelki lęk.
Wszelki. I to słowo wszelki jest mocne.
Czyli jeżeli się boisz, to wołaj o miłość. Wołaj o doświadczenie miłości.
A ja y, mam in... no.
Napełniaj się tą miłością przez Słowo Boże. To jest ta droga. A nie słuchasz głupot ludzi, którzy cię straszą, że zaraz będzie koniec świata. Nawet jak będzie, to my na to czekamy. Bo wtedy będziemy, teraz jesteśmy dziećmi Bożymi, ale się, jeszcze się okaże, kim będziemy. To będzie upgrade dla nas, dla wierzących w Chrystusa, dla tych, którzy za Nim idą. To będzie coś naprawdę niesamowitego, więc my nie mamy powodów, żeby się bać.
Słuchajcie, po rozbrojeniu zwierzchności władz, rozbrojeniu, nie? To jest bardzo mocne słowo. Zwierzchności władz jawnie wystawił je na widowisko, powiódłszy je dzięki niemu w triumfie, to jest Kolosan. A drugi fragment, bo ty mówiłeś właśnie o tych, że, że o wszystkim, wszystkie to słowo wszystkie jest niesamowicie ważne. Efezjan sześć, szesnaście. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić, i tam nie jest napisane pięćdziesiąt procent rozżarzonych pocisków złego, nie siedemdziesiąt pięć procent, nawet nie dziewięćdziesiąt procent. Wszystkie rozżarzone pociski złego. To czemu my się tak boimy tych zagrożeń duchowych? Skoro Paweł mówi, że jeśli będę miał wiarę jako tarczę, to będę w stanie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. I to jest dobra nowina. A, a tak jest napisane w moim Piśmie Świętym. Nie wiem, jak u ciebie w twojej Biblii.
U mnie też tak.
No i tego się trzymamy. Sprawdźcie Biblię, jakie, czy macie w domu też napisane, że wszystkie. Bo jeśli macie, to...
Tak. Myślę, że na tym możemy zakończyć dzisiaj, kochani. Czytajmy Słowo, pozwólmy żyć temu Słowu w nas i pamiętajmy, że Bóg jest po naszej stronie. Nie ma czego się bać. A dla demona nie ma co zbyt wiele, zbyt wielkiej uwagi przykładać.
No a Apokalipsa kończy się słowami pełnej, takimi pełnymi tęsknoty: zaiste przyjdę niebawem, a duch i oblubienica wołają przyjdź, i kto słyszy i odczuwa pragnienie, niech powie przyjdź. I no wołamy, Maranata, przyjdź.
To na koniec, na koniec zdradzę tajemnicę, że te słowa są zapisane na mojej obrączce.
Tak?
Mhm.
To może zrobimy potem takie zbliżenie.
Nigdy tego nigdzie nie mówiłem.
Masz, ale co masz napisane?
No, Apokalipsa dwadzieścia dwa siedemnaście. Bo my wzięliśmy, bo my wzięliśmy ślub dwudziestego drugiego lipca siedemnastego roku też, także wiesz.
Proszę, jak warto było przyjechać i zrobić podcast z tobą. Pięknie.
Alleluja.
I taką pętla zatoczyła, jak mamy klamrę.
Trzymajcie się. Z Panem Bogiem. Pa.
Z Bogiem, papa.